Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj spotykamy się w pracowni, w atelier bardzo słynnego i bardzo drogiego malarza portrecisty. Będzie malował mój portret, już się nie mogę doczekać, jak wyjdę. Słuchajcie, jeśli chodzi o portret, to zawsze wszyscy myślimy, że portret musi być... Chwileczkę. Że portret musi być podobny, że oczy, nos, włosy, wszystko musi być podobne, jak na zdjęciu, jak na fotografii. Ale tak wcale nie jest, bo artysta szuka czegoś więcej w portrecie swojego modela niż tylko takiego zewnętrznego podobieństwa. Szuka jakiejś większej prawdy o tym człowieku, którego portretuje. Co to znaczy prawda o człowieku? Co to w ogóle jest prawda o człowieku? Tak naprawdę każdy z nas ma wiele, wiele twarzy, jest wieloma osobami. Bo zobaczcie. Czasami, gdy jestem wypoczęta, gdy jestem zadowolona, mam wakacyjny nastrój, kiedy ubiorę się w kolorowe ubrania, jestem osobą pełną radości, pełną blasku i malarz pewnie to we mnie zauważy. Ale innym razem jest inaczej. Innym razem nie chce mi się śmiać, nie chce mi się z nikim gadać. Wolę schować się albo za okularami, czapką, albo za jakimś innym ubraniem. I wtedy jestem kimś zupełnie innym. A czasem bywa jeszcze inaczej. Człowiek jest taki zmęczony, że po prostu już mu nic się nie chce. Jego twarz poorana jest zmarszczkami, które pokazują, jak bardzo, bardzo jesteśmy zmęczeni, jak bardzo jesteśmy znużeni albo na przykład chorzy. Jesteśmy nieuczesani i wcale I wcale, wcale już nie jesteśmy tymi osobami, które poprzednio. Te wszystkie rzeczy, które tutaj przed chwilką na siebie założyłam, to był kostium, to był strój. Kostium jest bardzo ważną częścią portretu. Wszystko zależy, jak będziemy ubrani albo jaką minę zrobimy. To świadczy o nas. Ale czasem w portrecie można inaczej pokazać, kim człowiek jest. A mianowicie poprzez atrybuty. Moim dzisiejszym atrybutem jest taki piesek, który nie można powiedzieć, żeby był ładny. On jest raczej paskudny i wredny. Siedzi w takiej ślicznej torebeczce i jeśli malarz na tego pieska spojrzy... Chwileczkę, chwileczkę. Jeśli spojrzy na tego pieska i na mnie, to zupełnie inaczej oceni moją osobę. Będzie o mnie inaczej myślał. Poprzez ten atrybut będzie wiadomo, kim ja jestem. Czy na pewno tak? Bardzo jestem ciekawa waszego zdania. Jak byście zinterpretowali taki atrybut na moich kolanach? Co byście pomyśleli o pani, która trzyma na kolanach takiego małego, niezbyt pięknego i niezbyt miłego pieska? Jak byście zinterpretowali wnętrze tej pani? Bardzo jestem ciekawa, zastanówcie się nad tym i może będziecie mogli mi to napisać. Więc pamiętajmy, że w portrecie czasami nie musi być podobieństwo twarzy, a ten atrybut zastępuje nam
Ja tak malować nie mogę. Cztery obrazy mam zrobić, czy jeden? Proszę się zastanowić, która jest pani najbardziej prawdziwa, a nie cztery. Do widzenia.
Ale ja jestem, ale wszystkie te postacie są prawdziwe. Ja jestem prawdziwa. Zawsze byłam prawdziwa. To nie jest to, że ja na coś pozuję. Ja zawsze byłam prawdziwa. Nie wiem, może najprawdziwsza jestem z tym pieskiem. Tak mi się wydaje. Słuchajcie, mam dla was teraz zadanie. Chciałabym, żebyście narysowali lub namalowali portret kogoś bliskiego. Kogoś, kogo bardzo dobrze znacie. Najlepiej tatę, mamę, siostrę, brata, dobrą koleżankę, ulubioną ciocię, kochaną sąsiadkę, babcię. Kogoś, kto według was ma ciekawą osobowość i kogo na tyle znacie, że możecie zrobić mu portret psychologiczny. Czyli taki portret, który nie musi być podobny, Ale powinien poprzez atrybuty, poprzez kostium, minę, a także poprzez tło, które zrobicie w obrazie, powinien jak najwięcej mówić o tym człowieku. To jest bardzo ważne, żeby się nad tym zastanowić, żeby wybrać taką osobę, którą naprawdę znacie. I nawet jeśli nie będziecie wiedzieć czegoś, to zapytajcie tej osoby o to, jak ona, kim ona naprawdę się czuje, jaka jest najbardziej charakterystyczna jej cecha, co najbardziej ona lubi, jaki atrybut wzięłaby do ręki, na kolana, czy też może gdzie indziej, może wcale nie w ręku musi mieć ten atrybut. Pamiętajcie, że tło również jest ważne. Jakbyśmy na przykład chcieli namalować górala i namalowalibyśmy mu w tle góry, to będzie to zupełnie inny portret niż ten, gdzie góral będzie miał w tle morze, prawda? On będzie mówił zupełnie co innego o tym góralu. Portret górala z górami w tle to jest co innego niż portret górala z morzem w tle. Pomyślcie o tym i bardzo Was proszę, zróbcie te portrety. Nie muszą być duże, bo wiem, że nie macie kartek. Mogą być miniatury portretowe, niewielkie. Technika jest oczywiście dowolna, tylko najbardziej mi zależy nad tym, żebyście jak najbardziej zastanowili się nad osobą, którą będziecie portretować. Porozmawiali z nią. To jest w tym wszystkim najważniejsze. Nie śpieszcie się, jest na to dużo czasu. Mojego malarza poproszę następnym razem. Może się zgodzi jeszcze raz mnie malować. Może będzie w końcu umiał z tych czterech postaci, które tutaj pokazałam, stworzyć jedną. Dziękuję. Do widzenia.